Także witam po dłuższej przerwie w pierwszy dzień żniw u nas na gospodarstwie. Myślę, że się kosi ogólnie. Palimy zielonego, świateła i lecimy. Lecimy po towar na pole, także widzimy się na polu. Także lecimy dalej. Nie obyło się bez, nie wiem jak to ująć. Bez wpadki, o. No wpadki by to tak ujął. Brat nie zamknął komory między zbiornikiem a silnikiem i nawaliło ziarek na silnik, ale uporaliśmy się z tym, ale no pół godziny zabrało nam to. Jeden z tak powiem, najlżejszych kawałków, jakie mamy, ale jęczmień w tym roku wygląda obiecująco tutaj. Jutro będzie koszenie już na całego. Także kosimy jedną z najsłabszych działek z jęczmieniem, ale chyba szału z plonem to tutaj nie będzie. Pole jest 500 metrów długie. Myślę, że może 6 ton z hektara. Nie wiem, zobaczymy. Sypiemy w biegu. No tak jak wspominałem, żeśmy trochę czasu stracili, a już jest 19, zaraz to jeszcze z godzinkę może i dupa będzie po koszeniu. 3 na godzinę jedzie dziadek, nasza mega babcia w sumie, nie dziadek. Także mamy zbiornik wysypany. Ogólnie z plonem chyba szału nie ma z tego pola. Ziarko dosyć ładne, bo się jemy odmiany dwurzędowe. Jutro się weźmie parametry sprawdzi. <clears throat> Ogólnie szału z plonem nie ma z tej strony, no ale zobaczcie, co tu za ziemia jest. O. Jest plaża. Jest plaża, ale też leży trochę ziarek, kurde, nie idzie tego ustawić. Albo leci do tyłu, albo leci do zbiornika z igłami. Kurwa, piździelce lecą. Zaraz zobaczymy, czy z rozrzutnika plew dmucha. Także do końca i do domu.
No na dzisiaj starczy. Zestaw spięty. Tutaj traktor, także jedziemy do domu. Jęczmienia się za długo nie pokosi. Która godzina? 21?
No, 21:30.
No, 21:30. Już nie da rady kosić. Leci do tyłu, wyrzuca, ciężko idzie. Także jutro też jest dzień.
I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no low key love.
Uwaga! DJ Dominik dorzuca do pieca.
I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no no low key love. I don't friends. Give me all no I don't friends. Give me all no no low key love. It could be simple, but with you we never equal to. But baby, I can take care of myself. 'Cause you know that I'd rather be lonely alone. I'm with you now. I don't wanna like, I'ma love myself. Yeah, yeah. No low key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no no low key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no no low key love.
Life's a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn.